Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiejszy będzie pierwszym odcinkiem z serii, gdzie będę omawiał karty z nowego dodatku Wiedźmini. Po angielsku jest to Way of the Witcher i będzie on opowiadał o naszych ukochanych Wiedźminach, o ich początkach, o tym, jak powstali, o tym, z kim walczyli i nie tylko. Nie przedłużając, będę takie odcinki wypuszczał co kilka poznanych nowo kart. Będę je omawiał, jakieś synergie z aktualnymi, jakieś kontry na aktualne karty, wpływ na metę, czy będą grywalne bądź nie i taką moją subiektywną ocenę danych kart. Nie przedłużając, przejdźmy do pierwszego. Trójkąt w trójkącie. Ciekawa nazwa, zaklęcie. I nie wiem, dlaczego opis jest po angielsku, w każdym razie po polsku. Ta karta będzie buffowała naszą jednostkę o koszt prowizji albo zadawała obrażenia przeciwnikowi o jego koszt prowizji. To oznacza, że karta będzie bardzo dobra, jeśli chodzi o buffy, ponieważ będzie robiła na przykład z Vincenta 13 aż. Będzie go buffowała o 10, czyli już będzie wychodziła powyżej koszt swojej prowizji. Będzie buffowała praktycznie w każdym deku mamy karty, które robią tak dużo, mają tak duży koszt prowizji. Chyba jedynie, jeżeli gramy pod Ciri nowe, nie będziemy mieli dziesiątki oczywiście, czyli będzie buffowało o 9. No ale czy ktoś to wtedy będzie grał? No nie, więc myślę, że karta, jeśli chodzi o te buffy, jest ok. Zwłaszcza, że możemy też zadać przeciwnikowi obrażenia. I teraz tak, będziemy mogli zniszczyć większość złotych silników, ale nie będziemy mogli zniszczyć tych brązowych. Jest to dość ciekawa interakcja, ponieważ złote silniki mają wysoki koszt prowizji, a brązowe mają małe, a wychodzą wysoko, tak jak Fallen Knight, tak jak Hamadriada. No, nie uda nam się trójkątem ich zniszczyć. Co nie zmienia faktu, że na przykład jeśli wrócą do grania na przykład jakichś Stefanów Skelenów, Damienów albo na przykład Virexasa, to z automatu miażdży, Ygerna miażdży. Dlatego myślę, że ta elastyczność w tej karcie sprawi, że może być grana. Dodatkowo ma tak zaklęcie, więc będzie się z Alzurem kombić. Teraz przechodzę do Alzura. Jest on już w grze. Nie będę pokazywał w tym odcinku żadnej talii na nim. Nie wiem, czy w ogóle taką pokażę. Chyba że stworzę jakąś, która będzie bardzo mocna. W każdym razie on ma w tagach człowiek i czarodziej. Może to być coś kiedyś ważne, co nie zmienia faktu, że dziwię się, że nie ma także rycerz, skoro nawet w opisie jest Buntownik, wyrzutek, rycerz, nawet czarodziej, a to czarodziej ma, a rycerza nie ma. Jest to fajna memkarta, na pewno mocniejsza niż pan Lusterko, na pewno bardziej grana. Dodatkowo jest ona nowością, więc dużo osób ją gra aktualnie. Myślę, że może robić spoko punkty, ma kilka dobrych targetów, Oneiromancję, Lawinę Beckera, <laughs> nawet można powiedzieć, że Umę, która może stworzyć nawet znowu Alzura. Może także jakieś piątki typu Piorun, Krzyż Alzura także jest dobrą kartą oraz zakazana magia czy zakazany rytuał. Karta dość spoko, ale często będzie ginęła, bo ma 6 punktów, nie ma żadnej tarczy, nie ma zasłony, więc można też ją zablokować. Z potworów na razie żadnej karty nie znamy, ale możemy już przejść do Nilfgaardu, gdzie zaczynamy brązami. Zatrute ostrze, zadaje jednostce 5 punktów obrażeń, na śmiertelnym ciosie ją baniszujemy, czyli wygnamy ją, a potem tworzymy kopię tej jednostki u przeciwnika na wierzchu talii. I teraz tak, mam kłopot z tą kartą taki, że w pierwszej rundzie może być ona bezużyteczna. W niektórych przypadkach, kiedy chcemy coś naprawdę wygnać, typu Cerys, jest jeszcze bardziej bezużyteczna, ponieważ tworzy więc więcej punktów rywalowi, ale po tak głębszym zastanowieniu się możemy użyć zatrutego ostrza, następnie użyć kantareli i wtedy my zagrywamy tę kartę, którą chcemy. Jest to mniej więcej podobne combo do magicznego wstrząsu z Joachimem Dewetem, ale jest dużo niżej prowizyjnie, więc może takie combo być więcej warte. Kłopot jest taki, że nie ma oczywiście tego boostu za 8, ale naprawdę zadanie komuś 5 punktów obrażeń i zniszczenie go przy tym jest dość częste. Dlatego myślę, że może się odnaleźć, ale nie do końca w tym archetypie, który próbuje chyba stworzyć CD Projekt Red na zapychanie komuś talii bezużytecznymi jednostkami. No i właśnie, możemy także komuś zniszczyć jakiś brązowy silnik, który owszem będzie grany w takiej rundzie pierwszej, no ale już niekoniecznie chcemy go na rundę drugą i trzecią, zwłaszcza jeśli ktoś będzie nas bleedował. No i taką dywizję Magnę możemy komuś wstawić i będzie musiał ją wymieniać. Jest to ok, dlatego chyba będzie jednak grana, ale no, tak jak mówię, nie do końca w takiej formie chyba, o której Redzi by myśleli. Dodatkowo ma tak taktyki, więc wyciągamy z jakiegoś meno.
Będzie całkiem spoko wtedy na jakimś Ardalu. Może coś w tym Nilfgaardzie się ruszy, ponieważ aktualnie to jest tylko Bal, Ciri Nowa i nic więcej. Do tego to nie jest jakieś mocne. Wiedźmin Szkoły Żmii. Przy okazji została zmieniona aktualna nazwa takiej karty na Kingslayera. No i tak, kolejny Wiedźmin. Rozmieszczenie daj wrogiej jednostce krwawienie 2. Jest to w ogóle dziwnie napisane, bo powinno być krwawienie na dwie tury, myślałem. Ale okej. I przechodzimy do adrenaliny, czyli nowej mechaniki, która zostanie wprowadzona w tym dodatku i właśnie teraz ją wytłumaczę. Adrenalina działa tak, że liczba, którą mamy po adrenalinie, czyli załóżmy adrenalina X, będzie się odpalała, kiedy mamy X kart na ręce lub mniej. To oznacza, że adrenalina 6 będzie działała, kiedy mamy 7 kart na ręce, wyrzucamy Wiedźmina Szkoły Żmii i wtedy zostaje nam 6 kart na ręce. Możemy go także wyrzucić przy 6, 5 i adrenalina będzie się odpalała. Działa ona tak samo jak dominacja, czyli efekt będzie działał w momencie wyrzucenia już karty. Wtedy będzie liczona adrenalina. Mam nadzieję, że nie zagmatwałem, że wytłumaczyłem to w miarę jasno. W każdym razie będzie liczona liczba kart, którą mamy na ręce po zagraniu karty. Adrenalina 6 oznacza, że będziemy mogli tą kartą stworzyć egzemplarz jednostki na wierzchu talii przeciwnika. Te jednostki rozumiem, że jednostkę, którą namierzymy, a to oznacza, że możemy dać krwawienie jakiejś bardzo słabej jednostce rywala. To może być nawet jakiś token typu elfi czatownik, rywal musi go wymienić. Jakiś ochotnik z fregaty Kerak, rywal musi ją wymienić, bo to jest tylko dwójka. Będzie to moim zdaniem grane pod warunkiem, że Wiedźmini dostaną fajne buffy w tym Nilfgaardzie. A mam nadzieję, bo lubię ten archetyp i chciałbym, żeby odżył. Kolgrim. Bardzo podoba mi się jego mechanika. Adrenalina 2 oznacza, że będzie on się odpalał trzykrotnie. Po rzuceniu będziemy mieli dwie karty, kolejne dwie możemy jeszcze zagrać. Na koniec twojej tury wzmocnij tę kartę o różnicę w liczbie kart w taliach obu graczy. Nilfgaard ma bardzo dużo narzędzi do tego, by siebie skracać, czy to z nagonki, jeszcze do tego możemy to zagrać z Artoriusa, jakieś taktyki pod Menela, czyli Menno, na przykład rozkaz wymarszu. Bardzo często mamy mało kart w deku i będziemy mogli właśnie liczyć na to, że rywal ma ich dużo więcej, na przykład o 5.
Dodatkowo możemy mu zapychać to tymi taktykami, Wiedźminami Szkoły Żmii. Myślę, że Kolgrim będzie bardzo fajną kartą. Z tych trzech podoba mi się najbardziej. No i nie powiem, ma do tego bardzo ładny art i nawet bardzo ładny opis. Nic więcej o tej karcie nie mogę dodać, po prostu moim zdaniem będzie bardzo podobna do chociażby Oriany. Czyli będzie rzucana i będzie robiła bardzo duże punkty w małej liczbie tur. Myślę, że do takich dwunastek może dochodzić, trzynastek za 9 punktów prowizji. Kolejną kartą, a jedyną z Królestw Północy, która została zaprezentowana, jest Cohen. Najprawdopodobniej Wiedźmin Szkoły Gryfa, który był w książkach. Przechodząc do umiejętności. Zapał rozkaz, wzmocnij wszystkie jednostki o sile równej sile Cohena, o tyle, o ile wzmocniony jest Cohen. Oznacza to, że nie będzie można go rzucać tak łatwo jak Shiru. Rzucamy i buffujemy wszystkie trójki. Tak łatwo nie ma. Musimy mieć co najmniej czwórki, piątki, szóstki, siódemki i wzmacniać Cohena o tyle, żeby właśnie tamte karty wzmocnili. Myślę, że o czwórki się to nie będzie opłacało. Piątki może na jakichś spamach typu niebieskie pasy. Rzucamy niebieskie pasy, Wojmira wzmacniamy Cohena o 2 i wzmacniamy wszystkie niebieskie pasy o 2 punkty dodatkowe. Ale chyba najbardziej grany będzie na siódemki. Możemy mieć takich kilka. Wrzucamy Vireksasa do tyłu. Z desantu morskiego mamy marynarza Kerak. Wzmacniamy o 4 Cohena. Będzie Cohen siódemką, marynarz z Kerak siódemką, Vireksas siódemką. Będzie na przykład Seltkirk siódemką po daniu mu tarczy. Będzie obrońca siódemką. No trochę tych kart będzie, a będzie wtedy wzmacniany aż o 4 punkty. Myślę, że Cohen może być grany. Może na insurekcji. Fajnie jakby ta umiejętność znowu odżyła, bo została wyparta przez Shield Wall, a to insurekcja jest moją ulubioną w KP. Razem z natchnionym zapałem. Co mogę więcej dodać? Bardzo mi się podoba ta karta. I przechodźmy do Scoia'tael, gdzie będą Wiedźmini Szkoły Kota. Zaczynam od sabotażysty. Rozmieszczenie. Przenieś wrogą jednostkę na lewy skraj jej rzędu. Zadaj 1 punkt obrażeń za każdą mijaną kartę. I teraz tak, mam duży dylemat z tą kartą, ponieważ myślę, że bardzo łatwo wokół niej grać. Po prostu rzucamy jakiś silnik już na skraj.
I no, wtedy sabotażysta nic nie robi. Ewentualnie może przenieść coś tylko pod punkty, a wtedy on ma zaledwie 3 punkty siły, więc będziemy musieli zagrywać taką, myślę, że piątkę nawet ataku, żeby było to tego warte. Może być grany w harmonii, ponieważ jest to nowy tag pod harmonię. Dziwnie się będzie oglądało, jak Wiedźmini buffują harmonię, ale okej, niech będzie. Czy jestem przekonany do niej? Tak jak już powiedziałem, nie. Ale myślę, że na jakimś przesuwaniu, bo widzę, że będzie tutaj przesuwanie forsowane w Scoia'tael. Co jest ok, bo to dość fajny archetyp, ciekawy. Będzie miażdżyło od takiego Wyzygota na przykład, czy statki na Skellige. I nie powiem, czekam na więcej kart ze szkoły kota, bo na razie znamy jeszcze tylko Brechena. I on jest już kartą, która mi się bardzo podoba. Rozmieszczenie: zniszcz skrajną prawą jednostkę w rzędzie przeciwnika z co najmniej 5 jednostkami. No, oczywiście tu musiałoby takie ograniczenie, żebyśmy nie mogli po prostu sobie niszczyć byle jakiej karty. Ale ma on też adrenalinę. Adrenalina 3. Zamiast tego zniszcz skrajną prawą jednostkę w rzędzie przeciwnika z co najmniej 3 jednostkami. A to oznacza, że im mamy mniej kart na ręce, tym Brehen jest wręcz mocniejszy. Co jest w sumie trochę dziwne, bo im dłuższa runda, tym by się wydawało, że więcej kart będzie na stole. Możemy go grać zdecydowanie z aktualnym liderem, który jest nazywany taktyką partyzancką. Przesuwamy jakąś jednostkę na skraj drugiego rzędu. Możemy wtedy automatycznie ją sobie zniszczyć, ponieważ przesuwanie jednostek jest na skraj rzędu. Możemy to grać z Maleną. Ona będzie zawsze mogła na rozkazie coś poprzesuwać. Myślę, że Malena może mocno odżyć, jeżeli tutaj będzie wsparte przesuwanie. Jakiś drzewiec Odyniec. Będzie to dość ciekawa talia pod względem tagów, które się będą tam pojawiały, ponieważ przesuwające karty to i drzewce, i elfy, no i najwidoczniej też Wiedźmini. W każdym razie takiej karty moim zdaniem w Scoia'tael brakowało, czyli karty, która będzie mogła niszczyć jednostki, a nie tylko zadawać obrażenia, ponieważ w Scoia'tael nie było żadnej kontry na Uzrela poza truciznami, których aktualnie nikt nie gra. Myślę, że to pozwoli na przykład Scoia'tael grać także Devotion, aczkolwiek z symbiozą to raczej grane nie będzie, ale zobaczymy. Zobaczymy. I przechodzimy do Skellige, aktualnie chyba mojej ulubionej frakcji. Mamy tutaj odkrytego Bronza, mentor Szkoły Niedźwiedzia oraz Gerda, ciekawego Wiedźmina, do którego przejdę po omówieniu mentora. Rozmieszczenie: wzmocnij tę kartę o 1 za każdą ranną sojuszniczą jednostkę. W tym momencie to jest karta, która mogłaby fajnie wesprzeć Svalbloda starego, czyli Niedźwiedzi Rytuał, ale ma też adrenalinę 3. Zamiast tego wzmocni tę kartę 1 za każdą ranną jednostkę. Czyli będzie w tym momencie działać trochę jak ten dzik za 7 prowizji oraz miać te wzmocnienie o 1 za każdą ranną sojuszniczą jednostkę. Nawet już nie pamiętam szczerze, czy tam ten dzik działa też na nasze, ale chyba nie. No i w tym przypadku ten mentor wydaje się być naprawdę mocny. Ma do tego jeszcze 4 punkty siły, 1 punkt pancerza. Moim zdaniem będzie robił zdecydowanie mocniejsze punkty niż na przykład taki sabotażysta szkoły kota. Nie będzie kontrolny, ale będzie sięgał, bo ja wiem, na przykład 10 punktów. Przecież bardzo łatwo na Skellige się rani jednostki inne, a przy adrenalinie 3 to wcale nie jest tak, że nie możemy zostawić jakiejś mocnej karty dalej na koniec. Będzie moim zdaniem grany, może nawet na Arniolfie. Zresztą na Arniolfie on już sam z siebie robi 7 punktów pod tą adrenaliną. Jeszcze możemy grać jakiegoś Heimdalla. Harald będzie obijał o każdego wojownika. Zobaczymy zresztą, czy to będzie grane w ogóle z wojownikami, ponieważ pod to tutora nie ma. I to może być według mnie problem z Wiedźminami w tym dodatku, że pod nich nie ma tutorów. Jakaś neutralna karta by się przydała, chociaż neutralna, bo wątpię, żeby w każdej frakcji robili tutora, to by nie miało sensu. W Scoia'tael będzie oczywiście zawsze zew lasu. Na KP będzie jakiś desant morski do tych słabszych. I właśnie, jeszcze a propos desantu morskiego, zapomniałem wspomnieć przy Coenie, że on może być zagrywany w desantu morskiego. Wtedy będzie buffowany od razu do piątki. Z insurekcji na przykład dają buffa do szósteczki, coś wzmacniamy do szóstek i będzie rzeźnia. Dlatego też Coena bardzo lubię, zwłaszcza że ma zapał. Wracając do tego Skellige. Mentor Szkoły Niedźwiedzia, mocna karta moim zdaniem, będzie grana. Raczej to będą wszystkie talie non-devotion właśnie z powodu tych tutorów, jeśli w ogóle jacyś się pojawią, ponieważ te karty są trochę za mocne, żeby nie mieć pewności, czy się dobierze. Gert, rozmieszczenie, stwórz w przeciwnym rzędzie opętaną syrenę i zadaj wszystkim jednostkom w tym rzędzie 1. Pewnie punkt obrażeń. Bardzo mocna karta, ale już przy adrenalinie 4 będzie ona osłabiona. No i zresztą dobrze, ponieważ ona już sama z siebie wchodzi za 7 punktów, więc byłaby zbyt OP. Ale jednak przy długich rundach przeciwnicy będą mieli... My będziemy już rzucać wcześniej 5 kart. Jakieś możemy niszczyć, ale niekoniecznie. Rywale mogą stakować w rząd i to jest karta, która może wtedy robić około 12 punktów na przykład.
No, jest to dużo. Nie będzie niszczyć jednostek. Rywale mogą wokół tego grać. Jakąś ważną jednostkę wrzucać w momencie, w którym my mamy 5 kart na ręce. On przypuszcza, że mamy Gerda. My musielibyśmy mu zniszczyć tę kartę, jakiś mocny rozkaz i musimy zacząć kalkulować, czy warto zagrać tego Gerda i zyskać więcej punktów, czy może jednak zniszczyć jego rozkaz. Ponieważ na adrenalinie 4 on tylko tworzy w przeciwnym rzędzie syrenę i zadaje obrażenia tylko tej syrenie. Czyli wtedy wchodzi tylko za 7 punktów. Mimo wszystko na krótkie rundy wydaje się to mocna karta, ponieważ będzie ona po prostu wchodziła za 7 punktów. Nie potrzebuje żadnych warunków do tego. Może tworzyć jakąś żądzę krwi. Jakaś synergia z Hemdalem. Podoba mi się ta karta. Jest jedną z moich ulubionych z tego dodatku, ale to jeszcze powiem na samym końcu z tych 12 kart, które jak mi się podobają. Przejdźmy już może sobie do syndykatu. I na sam start Abominacja Salamandry. No nie powiem, bardzo ładny arcik. Ktoś chory go projektował, ale jest bardzo ładny. Na haraczu 1 zatruwa sam siebie. Może się to wydawać dziwne, ale spokojnie, na adrenalinie 4 na koniec tury oczyszcza się ta karta. Czyli jeżeli gramy na przykład odliczenie, haracz 1 jest za darmo. Wchodzi, jeżeli mamy 5 kart w ręce, czyli zostają nam 4 i ona się sama oczyści, będzie miała 7 punktów, więc w miarę te typowe punkty dla piątki będzie robiła. No i w teorii będzie ok. Tylko będziemy musieli to zatruwać, żeby to miało jakikolwiek sens, czyli zamiast zatruwać przeciwnika i niszczenie mu jednostek, będziemy zatruwać abominację salamandry, tracić trucizny, żeby po prostu zyskać 2 punkty. Nie jestem co do tego przekonany, ponieważ no, zatruwanie samego siebie to jest dość dziwny archetyp moim zdaniem. Ale ta karta ewidentnie będzie fajnie działała z Rolandem Bleinheimem. Chyba tak to się powinno przeczytać, nie jestem pewny. Za każdym razem, gdy jednostka zostaje zatruta, zyskaj monety w liczbie 2. Ale już na adrenalinie 5, zamiast tego za każdym razem, gdy sojusznicza jednostka zostaje zatruta, zyskaj monety w 2, czyli adrenalina go będzie pogarszała. To jest karta wchodząca za 7 punktów, za 7 prowizji. Cudów od niej nie wymagają w takim razie. Na początku rundy możemy rzucać truciznę na rywala i zyskiwać za to punkty w postaci monet, a potem już tylko zatruwając siebie, na przykład taką abominację, na przykład ćpuna, który będzie, jeżeli jest zatruty, się wzmacniał. Ale wystawiamy się na truciznę rywala, wystawiamy się na Nilfgaard, może na Skoja, jeśli odżyją te trucizny, na przeciwny syndykat. Dlatego nie jestem do końca przekonany z tą kartą. Swoją drogą ona moim zdaniem fajnie wygląda zasłoną.
Naprawdę nie jestem przekonany co do archetypu na zatruwanie samego siebie, ale może dodadzą jeszcze jakieś super karty i będę zdziwiony. Na przykład za każdym razem, jeśli ta jednostka jest zatruta, zadaje przeciwnikowi 2 punkty obrażeń jakieś. Nie wiem, coś ciekawego mogą wymyślić. Zwłaszcza, że widzę, że z syndykatu powinny być jakieś tokeny, ponieważ każda frakcja miała dostać 10 kart. No i zdecydowanie ten syndykat się ponadto wybija, ponieważ tu już byłoby 10, a są jeszcze 3. Scoia'tael także powinno mieć jednego tokena, jeśli pamiętam. 4, 9, 10, 11, tak. Scoia'tael także powinno mieć jakiś jeden token. Albo na przykład kartę, która zagrywa jakąś inną kartę. Tak to rozumiem. Przechodząc do podsumowania już tego odcinka, moje ulubione karty na razie z tych, które widzę, to zdecydowanie Gert. Bardzo fajnie można nim grać taktycznie. Świetnie. Mentor Szkoły Niedźwiedzia moim zdaniem jest super. Oczywiście Prochu nie wymyślił, podobne karty już były. Brehen z faktu na to, że brakowało takich kart w Scoia'tael. Potem Cohen, bo bardzo lubię KP, jeśli chodzi o takie buffy. No i Kolgrim, bo mam nadzieję, że dzięki takim kartom Nilfgaard odżyje. Robi on punkty, bo Nilfgaard ma wielkie problemy z robieniem punktów. Kontrolę na stole robić potrafi. Myślę, że to są najciekawsze właśnie karty na razie przedstawione. Czekam na więcej. I co mogę więcej powiedzieć? 8 grudnia przekonamy się, jak to wszystko będzie w praktyce. Do zobaczenia w następnych odcinkach z tej serii. Cześć!